Taki jesteś, szukasz sensacji, tak? Masz właśnie odpalony recording i nagrywasz rozmowę, bo szukasz sensacji. Założę się, że tak jest, bo tacy, tacy ludzie istnieją na świecie, to są ludzie, ludzie takie bardzo zera, które naprawdę szukają. Ale nagrywasz tą rozmowę, a teraz tą też nagrywasz. Dlatego na początku się nie odzywałeś, bo pewnie ustawiałeś sobie programy. Znaczy no, ja chciałem widzieć, jak ja na to zareagowałem, jak to zobaczyłem. Chwała Bogu, że Zuzia jest w domu, bo bym pewnie rzucił monitorem w powietrze. Dlaczego takie coś zrobiłeś? I mi powiedz, kto to zrobił? Kto to udostępnił? Kto to ma? Kto jest takim rakiem, że siedzi z nami, a gada, gada na innym TeamSpeaku na nas? Jeszcze na moim TeamSpeaku. Na mojej domenie. Wszystko, co tam macie na tamtym TeamSpeaku, to jest naprawdę to, co mi z ryja wyleci. Tamten TeamSpeak by nie istniał, gdyby nie ja. Też by tej rozmowy nie było na tamtym TeamSpeaku, gdyby nie ja. No to ja ci mówię, Pompa Speak to był mój TeamSpeak i Inka. Tylko że po prostu gruby stwierdził, że jest milionerem i nie odda nikomu yy, domeny. Yy, teraz tak, yy, to kto to, kto to tam udostępnił? Bo to bardzo ważne jest. W sumie to jest bardziej w twojej sprawie niż w mojej już teraz. Ty dobrze wiesz, kto to zrobił. Z ciekawości pewnie, jak, z ciekawości byś poszedł się zapytać. Nie wiem dlaczego, ale jakoś ci nie wierzę.
Ziomek, to chodzi prosta, krótka piłka się dowiedzieć, kto kurwa robi koło chuja takie frajerskie akcje, kurwa, i wiesz, nas takie... Nasz, nasz te rozmowy jakoś specjalnie nie ruszają, bo nas koło chuja to zwisa, kurwa, bo jak chcesz to widzieć, możemy to...
Znaczy tak rozmawiamy normalnie nawet na, na tym, ale sam fakt, że yy, udostępniłeś.
No. Chodzi o to, kto jest frajerem, wiesz, a tam rozmowy jak się udostępniły, to widzi, jak widziałeś, w piętnaście minut to usunęliśmy, kurwa, z YouTube'a, to nie jest dla nas problem. Problemem jest tylko to, że kto jest taki, kurwa, frajerem, nie? I to jest pytanie, czy to jest, kurwa, Mario, czy to jest ktoś tutaj od nas, bliżej, co jeszcze z nami współpracuje, że tak powiem.
Znaczy największym frajerem jest Mario, bo, bo jeśli chodzi o, o bycie frajerem...
Znaczy ja daję siedemdziesiąt pięć procent, że to jest Mario i dlatego też nie chcesz go sprzedać, a daję siedemdziesiąt pięć procent na to, że to jest Mario, bo to jedyna osoba, z której można powiedzieć, że już nie ufamy, a A jak siedziała z nami na T S-ie i były kłótnie, no to jej nie wyrzucaliśmy z kanału, tak jak to się działo na przykład z takimi osobami typu Wraft, Regix, czy ktoś, kto jak słyszał naszą jakąś kłótnię, się zaczyna kłótnia, to raz był kikany z kanału, żeby się nie usłuchał za dużo, nie?
Znaczy ogólnie sprawa, zrobimy tak, słuchaj.
Dlatego podejrzewamy, że to jest Mario i to jest siedemdziesiąt pięć procent zony i tylko nam powiedz dokładnie kto i co my, kurwa, wiesz. Dalej możemy przecież sobie yy, mówić ludziom, skąd wiemy, no to kurwa doszliśmy, co to była za rozmowa i kto kiedy siedział, wtedy siedział na kanale i że stąd to wiemy, rozumiesz, o co chodzi. Więc i wiesz, nie musimy tego wyciągać teraz, żeby nie było na ciebie, tylko za trzy dni, kurwa, nie? Ale nam się nie podoba taki fakt, że ktoś nam, kurwa, sra y, do naszego basenu, kurwa, siedząc w tym basenie, kurwa, swego czasu, nie? Albo nadal. Tu masz o co chodzi, nie? Też byś nie chciał, żeby, kurwa, ci w rodzinie ktoś tam, kurwa, y, chuje wkładał, kurwa, w plecy, kurwa, i potem by z nimi jadł Wigilię, nie? A jak się bot nazywał?
Kto może robić boty?
Jak się bot nazywał i kto ma do nich dostęp?
Albo jak się bot nazywał?
Dobra, yy, podaj mi, ile masz, jakie masz tam rozmowy, te nagrania, bo ja bym sobie wysłuchał, co tam jest ciekawego. A co tam, wiesz, że co Isamu twierdzi o swoich widzach, coś takiego tam było napisane w tym opisie filmu.
Daleko masz do Środy Wielkopolskiej? Bo tu będzie sprawa pierwsza. Druga będzie w Poznaniu. Bo na pewno się odwołasz. Znaczy nie no muszę, to, to jest już... No stary, no ruszyłeś yy, coś, czego się nie rusza. A dwa, że no wtedy cały ten TeamSpeak, który był obecny, będziesz musiał powiedzieć, kto tam był, to wtedy znajdziemy go, nie? Muszę sobie odświeżyć pamięć. Dlatego próbuję zrobić tak, żeby poszła osoba, która jest za to odpowiedzialna, a nie osoba X. Po cholerę mi świadek, jak mogę mieć sprawcę. Tak z dwa lata temu jeszcze bym to łapami załatwił, ale teraz nie, nie, nie. Lepiej tak działa, mówię ci. Polecam ten sposób. Łapami jest ciężko, nie chcą wychodzić i tak dalej. Nie opłaca się w ogóle tracić pieniędzy na paliwo. Łatwiej jest tak, tak muszą się stawić. Jak się nie stawią, to i tak muszą zapłacić, więc... Jeszcze nie mi, bo ja mam w dupie te wasze pieniądze.
Czyli, czyli do której się dowiesz, kto to dał? Żeby akurat go wpisać w pozew? Hmm? O której się dowiesz, kto to tam dał, żebym wiedział, kogo dopisać w pozew. No ale przecież się dowiesz. Na pewno cię ktoś tam po plecach poklepał, że to udostępniłeś. To osoby te, co cię klepają po plecach, one to sprzedały tam. To z tych osób sobie musisz wybrać kogoś, kto to dodał. Czemu nie chcesz pomóc? Czego się boisz? Maria Grubasa z internetu? I niech ci Mario da jakieś nagranie, jak żonę tłucze grubas jebany po alkoholu. Ja chyba starego kompa odpalę. Bo Maria jak się nachla, to często kurde nie włącza tego TeamSpeaka. Albo jak go w robocie traktują, niech doda. Popychadło. On na, na TeamSpeaku udaje się, znaczy robi, inaczej. Chce być Bogiem takim trochę, tak? To on nie jest. To jest popychadło angielskie. Robi dwa razy w tygodniu. Yy, w weekendy. Za grosze żona go utrzymuje. Utrzymują się za to, że mają dzieci. Dzieci nawet go nie traktują jako ojca, tylko kurde prawie per pan, po imieniu. No to ja ci mówię jak jest. Bo jak chcesz bronić taką osobę, no to proszę cię. A tak naprawdę on w ogóle wygląda jak odłamek meteorydy. Jakby spadło jakiś, nie wiem, kawałek, kawałek jakiegoś Augusta Luja na ziemię. Ogólnie tak, jacy są tam youtuberzy na kanale? Znaczy na, na TeamSpeaku? No ale jakoś cię tam...
Tam nikogo nie ma. Tam jest tylko Benku, ten od nas stary, co, co mu odjebało.
Z... Aha, aha. Ale on się, on, ale mu się obrażał, on, no, ukradli mu kanał, to trzeba być w ogóle youtuberem strasznym, dobrym.
Ale on ten kanał to nie żyje.
Na siłę próbowaliśmy go wypromować i co z niego mamy? Poszedł sobie.
Ale nie ma co gadać, uczciwy był na Metinie. Nic mi nie ukradł. Raczej Benek nie, Benek, Benek, Benkowi by się nie chciał takich pierdół.
Ale tak nie robił, ale mówię tylko się pytać z youtuberów, no to wiem, że on tylko tam miał kanał kiedyś.
Nie wiem, ja nie znam tych modów nawet.
Dobra, a kiedy to słyszałeś, kurwa, na tym T S-ie?
Wczoraj.
Wczoraj to słyszałeś?
No nie wiem, to jakoś i tak się w, w sądzie rozwiąże. W poniedziałek wysyłam pozew, nie?
dwudziesty drugi, a to było wieczorem czy po południu?
Bo no dzisiaj nie wyślę.
Hej, Adix, to było wieczorem, w nocy, po południu, czy jak? Po dwudziestej drugiej czy przed? Aha, czyli było to już dzisiaj w sumie. Dobra, to tam w zapis i samo, że dwudziestego trzeciego to było. W nocy. I na welcome, tak?
Znaczy, na wszystko będę na P W tu zapisał.
Czekaj, welcome. I P tego dokładne serwera, to inku weźmie potem.
No, napisałem najważniejsze rzeczy. Po dwudziestej czwartej, tak?
No, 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 po północy. Znaczy to, to, no, dwudziesty trzeci, dobrze. Czekaj, to jest Pacific, a trzeba jeszcze I D tego bota, który jest aktualnie, wezmę, skopiuję. Bot. To jest tak, ale to trzeba, kurwa, zrobić.
Takich rzeczy się, takich rzeczy się nie robi. Takich rzeczy się nie robi.
Trzeba I D by samo wziąć, to będzie tak. Nie, nie tak, kurwa.
Jak ja bym był kutasem, ja bym mógł zrobić taki kanał, cała prawda. Ale bym był kutasem.
O, to jest takiego I D.
Boże święty, ale po co? Się wierzy gdzie chce. Idę do wanny, jadę z dzieckiem do kina. Jak ty jak to już coś ustalisz do, do niedzieli wieczora, to, to możesz tam Graczusiowi albo komuś tam z administracji, nie wiem, kto tam się z Graczu, z kimś tam rozmawiasz?
No, z Regixem, z Raftem. No, z większością w sumie ja tam nie do Barle.
Ja ich nawet nie znam.
Echu.
Kojarzę Wrafta chyba skądś, ale nie jestem pewien.
To ci donaty dał.
Co?
To ci donaty dawał, kurwa, jak Lola grać na streamie.
A to możliwe. No ten nick mi się kojarzy. Dobra, dobra, no to co, ja cię nie będę zatrzymywał, do, do niedzieli czekam, najwyżej wyślemy pozew, jeśli chodzi o ciebie, a jak nie, to, to najwyżej zmienimy na, na osobę, która faktycznie jest sprawcą, a nie świadkiem zdarzenia. Znaczy w sumie jesteś współprawcą, bo udostępniłeś to na forum publicznym.
No i nie powinieneś. Bo bez, bez mojej zgody. Bez zgody Graczola, Nymfy i Nitra. Chyba tam był Nitro jeszcze, nie? Nie wiem, na prawników nas stać. Na sądzenie się i jeżdżenie po Polsce też. Byle udowodnić winę sprawcy. Więc tam do niedzieli czekamy w razie W za zmianą. Aktualnie jest podany twój kanał, twoje dane, dane będą z portu podane i z innych sieci. No bo oczywiście przez prawnika można wyciągnąć wszystko. Więc będziesz jako na razie główny podejrzany i, i ja jakby co to Nymfa chce dziesięć tysięcy na dom dziecka, żebyś zapłacił, ja też chcę dziesięć tysięcy, żebyś zapłacił na rzecz domu dziecka tu w niedaleko Środy. Aktualnie, aktualnie żebyś wiedział, więcej nie będziemy, nie będziemy yy, chcieli yy, zadośćuczynienia, nie? Do, na, do naszej kieszeni nic nie chcemy, bo sram na twoje pieniądze ogólnie, sram. Z wypiętą dupą przez balkon, więc, więc... No to co? No to do niedzieli czekamy za jakimś odzewem i, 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 i jak nie, to, to w przeciągu siedmiu dni mniej więcej tak przychodzą pozwy. No do dwóch tygodni naj, najdłużej. Ja, ja najdłużej czekałem dwa tygodnie, jak koleś mnie pozwał. Bo w, jak Nitro mieszka w Hiszpanii, yy, Nitro mieszka w Hiszpanii, Graczol w Poznaniu, ja w Środzie Wielkopolskiej, ciężko porozmawiać w cztery oczy. Takiego wyczeszczu jeszcze nie mam.
Pan Nymfa wtedy była w Warszawie.
Jak się komuś coś tłumaczy, a ktoś... Ale, ale w cztery oczy to jest prywatna rozmowa czterech osób.
E, jak to nie?
To jest rozmowa prywatna. Jakbyśmy chcieli gadać na forum publicznym, tośmy live'a zrobili. Nie nagrywa się takich rzeczy. I osoba, która to nagrała, będzie miała przesrane. I dołożę, ja sprzedam dom, żeby mu udowodnić winę. Wy nawet nie wiecie, jak ja mam kurewski charakter. Udowodnię to, żebym zdechł. O lasce będziesz chodził srać, a i tak będę się odwoływał, żeby udowodnić. Trafiłeś na największego skurwiela, jeśli chodzi o takie rzeczy. Są rzeczy święte, a ty je właśnie naruszyłeś. Na razie.
Disconnected.